Ale tu syf.
Cześć kochani, jeżeli czekacie właśnie na kolejny odcinek Motoweeka, to nie mam waszego płaszcza i co mi zrobicie? Otóż prawda jest taka, że mam po prostu zapalenie oka, więc nie bardzo mam czas, żeby się zajmować montażem, siedzeniem przed komputerem, wiadomo o co chodzi. Ale postanowiłem, że podzielę się z wami tak na szybko aż dwiema dobrymi informacjami, bo w Polsce, jeżeli chodzi o dobre informacje, to zawsze jest deficyt. Otóż w początku tygodnia serwis Autoblog przypomniał, że mamy w Polsce, i mówię to bez żadnej szydery, nowe polskie auto. I nie chodzi wcale o 175. grafikę nowej Syrenki, ani nową wizualizację świętej pamięci Arinery, tylko o prawdziwy samochód, który nie tylko jeździ, ale potrafi też praktycznie latać. Otóż w Autoblogu można było przeczytać, że do krakowskiej Brygady Powietrzno-Desantowej imienia generała Sosabowskiego dotarły już pierwsze egzemplarze nowego polskiego pojazdu, który nazywa się Aero 4x4. Tak naprawdę to te pierwsze egzemplarze dotarły dokładnie 15 stycznia. Prawda jest taka, że przyznaję się bez bicia, ja i nie tylko ja, ale większość dziennikarzy w ogóle przegapiła tą informację z tego względu, że podawało ją Ministerstwo Obrony Narodowej na swojej stronie w styczniu. Ja się staram od czasu do czasu zaglądać na tą stronę Ministerstwa Obrony Narodowej, natomiast nie robię tego cyklicznie, na przykład dwa razy w tygodniu, z tego względu, że jeżeli będziecie dzień w dzień wchodzić na tą stronę MON-u, to po tygodniu dojdziecie do wniosku, że głównym orężem Wojska Polskiego jest Mariusz Błaszczak. I tak, chciałbym troszeczkę uporządkować te komentarze, publikacje, jakie się w tej chwili pojawiają na temat tego pojazdu. Udało mi się porozmawiać z prezesem firmy, która go zbudowała, czyli z Auto Podlasie. Tak naprawdę auto budowane jest przez konsorcjum czterech firm, ale Auto Podlasie odpowiada za ten główny projekt karoserii, tak to nazwijmy. I tak, nie jest to zdecydowanie żaden samochód opancerzony, bo on ma być z definicji lekki i łatwy do transportu. Tak jak stoi, możemy po prostu podczepić go pod śmigłowiec, polecieć, odstawić go na miejsce tam, gdzie ma się znajdować. Można go też zrzucać na specjalnych platformach do zrzutów właśnie, z takimi dwoma spadochronami. No i z tego względu, jakbyśmy go jeszcze dodatkowo doposażyli w jakiś pancerz, no to zrzucenie czegoś, co waży 4 czy 5 ton z samolotu, spowodowałoby, że po kontakcie z ziemi ten samochód by wyglądał jak Drezno w 45, więc po prostu nie jest to żadne auto opancerzone. Z definicji to jest lekki pojazd. Samo auto generalnie bazuje na Toyocie Land Cruiserze, tym krótkim LC70. Słowo bazuje oznacza, że ma po prostu z tego auta ramę, układ napędowy i diesla. To wszystko, co pochodzi spoza tego samochodu. W Polsce od podstaw, absolutnie od zera powstała karoseria, czyli cała ta konstrukcja rurowo-aluminiowa, bo tak naprawdę Rury nośne, które przenoszą obciążenia, są normalnie stalowe, natomiast poszycie właśnie po to, żeby oszczędzić masę, wykonano z aluminium. Samochód, jak na porządną terenówkę przystało, ma reduktor i dwie blokady mostów. No i oczywiście jest też przystosowany do przenoszenia uzbrojenia, tak? Ale tak jak powiedziałem, główna rola tego typu pojazdu to jest po prostu transport żołnierzy rannych i tak dalej, i tak dalej, czyli wysoka mobilność. On nie ma walczyć, on nie ma gdzieś tam się przez jakieś umocnienia przebijać, on ma po prostu dowozić żołnierzy w miejsce, gdzie jest ciepło i bezpiecznie, szybko ich stamtąd ewakuować. Docelowo armia będzie miała między 55 a 80 takich samochodów. Mówię między, ponieważ no, w tej chwili jest zamówienie na 55 sztuk, ono ma być zrealizowane do końca 2022 roku, ale wiadomo, że przy zamówieniach dla państwa jest jeszcze tak zwane prawo opcji, wówczas możemy domówić sobie te kilkadziesiąt zapisanych w umowie egzemplarzy, w sumie wyjdzie około 80 sztuk. Jeżeli chodzi o sam silnik, no to on ma tylko 130 koni mechanicznych, ale 4,2 litra pojemności, co oznacza, że mamy potężny moment obrotowy. Sam Aero ma 3,6 metra długości, waży tonę 800. Oczywiście można go załadować jeszcze toną 200, czyli w sumie mamy 3 tony takiego pojazdu, który można szybko sobie podpiąć pod śmigłowiec i go gdzieś przerzucić, lub tak jak powiedziałem, zrzucić na przykład z Kasy lub z Herkulesa, o ile ten ostatni akurat będzie latał. No i cóż, no fajne jest to, że naprawdę poza ramą i układem napędowym, który oczywiście został i tak wzmocniony, bo auto dostało dwie blokady mostów, czyli przód i tył, dostało wzmocnione zawieszenie. Cała konstrukcja tego pojazdu jest naprawdę polska, czyli ta cała buda, wnętrze, wyposażenie i tak dalej, to wszystko zostało zaprojektowane w Polsce. Oczywiście korzystano z jakichś tam usług podwykonawców, na pewno w kwestii, nie wiem, oświetlenia czy tego typu rzeczy, ale to wszystko naprawdę, cała baza tego samochodu jest polska i można wreszcie powiedzieć bez żadnej ściemy, że no przynajmniej w 50 paru procentach, czyli odejmując ramę i układ napędowy, auto jest polskie. Myślę, że to jest bardzo fajna wiadomość, bo oznacza, że w tym kraju też się da, że w tym kraju też są utalentowani ludzie, którzy potrafią nie tylko zaprojektować i coś wymyśleć, ale też to zbudować i sprzedać. Także podsumowując, ja jestem bardzo zadowolony, bardzo mi się podoba to, że moje czy twoje, wasze pieniądze są wydawane w polskich firmach. No i tak naprawdę te polskie firmy oferują wreszcie jakiś konkurencyjny produkt, bo no nie każcie mi już mówić kolejny raz o Autosanie na przykład. A druga ciekawa wiadomość jest taka, że 28 kwietnia w Niemczech wprowadzony został nowy taryfikator mandatów i przy okazji zaostrzono przepisy dotyczące zatrzymywania praw jazdy. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to plus 21 w obszarze zabudowanym i plus 26 km na godzinę poza obszarem zabudowanym skutkowało zatrzymaniem prawa jazdy na miesiąc.
I efekt jest taki, że te nowe przepisy obowiązywały, uwaga, przez 2 tygodnie, bo niemieccy kierowcy tak się wkurzyli, że krótko mówiąc zostały one po prostu storpedowane. Zebrano 135 tysięcy podpisów kierowców, którzy w trybie natychmiastowym domagali się, wręcz żądali przywrócenia starego taryfikatora. I najlepsze jest to, że niemieckie władze po 2 tygodniach obowiązywania nowego prawa posypały głowę popiołem, powiedziały, że no może rzeczywiście troszkę przegięliśmy i wracamy, przynajmniej w tej części dotyczącej zatrzymywania praw jazdy, do przepisów sprzed 28 kwietnia. Co ciekawe, Niemcom udało się zebrać te 135 tysięcy podpisów i naprawdę ruszyć opinię społeczną w czasie pandemii koronawirusa, gdy nie można było po prostu wyjść sobie na ulicę i zaprotestować. Także jest to jakieś osiągnięcie, myślę, na skalę europejską. I teraz mam kilka przemyśleń dotyczących tej sytuacji. Po pierwsze, Niemcy nie są już Niemcami. Jeszcze parę lat temu nie wyobrażam sobie, żeby Niemcy masowo sprzeciwiali się jakiemuś przepisowi. Pamiętajcie, że to jest naród, który poszanowanie dla władzy i jej decyzji ma wyssane z mlekiem matki, który nie protestuje nawet wtedy, gdy ta władza wysyła was na zimowe wczasy pod Stalingrad. A po drugie, nie wiem, czy w ogóle wyobrażacie sobie taką sytuację w Polsce, żeby ktoś po 2 tygodniach na przykład od wejścia nowych przepisów dotyczących przykładowo pierwszeństwa dla pieszych powiedział: przepraszamy, mieliście rację, władza jest dla obywateli, a nie obywatele dla władzy, więc się z tego pomysłu wycofujemy. Ale jest też druga strona medalu. Tutaj mam taki prywatny apel do wszystkich wpatrzonych w czerwone sztandary aktywistów miejskich, że po prostu po przekroczeniu pewnego limitu tolerancji kierowcy mówią dość. I przy okazji nachodzi mnie taka myśl, że w tym kraju mamy 18 milionów kierowców i to chyba powinien być sygnał dla panów z Wiejskiej w Warszawie, że jest pewna granica tolerancji, po przekroczeniu której legitymacja poselska uprawnia nie tylko do darmowych przejazdów PKP, ale też na taczkach. Więc z mojej strony apel do aktywistów miejskich, do posłów, do parlamentarzystów. Pamiętajcie, że w tym kraju gospodarka opiera się na kierowcach. Także ode mnie tyle. Takie dwie króciutkie informacje. Jak powiedziałem, w mojej opinii obie są optymistyczne. Więc tym optymistycznym akcentem kończę. Życzę Wam dużo zdrowia. Myślę, że widzimy się w przyszłym tygodniu już w pełni sił. Trzymajcie się. Motoprawda w internecie. Paweł Rygas. Cześć.